Długo jesteście razem? Ile ma lat?
Krótko i starszy o 10 lat.
Niemożliwe, żeby był starszy od mamusi o 10 lat.
Mireczku?
Nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, bo ludzie nie dożywają takiego wieku.
Ale Jurek jest naprawdę starszy o 10 lat.
No widzisz?
Od mamusi?
Od ciebie.
No jak od Mirka?
No normalnie urodził się 10 lat wcześniej niż on.
Ale też 10 lat później niż mamusia.
No jak sam zauważyłeś, starszych ode mnie jest niewiele.
No tak, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
No teraz to mówisz chyba o sobie, córcia.
No to nie wiem, może zaprosimy go na obiad?
Po co?
Po to, żeby poznać nowego przyjaciela mamusi.
Nie wystarczy, że znamy mamusię, musimy znać też jej przyjaciół.
To może w niedzielę?
W niedzielę to on pracuje.
A w ogóle jak mamusia go poznała?
No, można powiedzieć, że właśnie odwiedzam go w pracy.
No jak w pracy, jak mamusia całe niedzielę spędza w kościele.
Otóż to, a teraz proszę wybaczcie, idę do toalety.
Mirek, podaj telefon, zadzwonię na parafię.
Jola, tylko nie kręć afery.
Spokojnie, całe szczęście, że powiedziała nam, jak ma na imię.
Całe szczęście, że to imię nie należy do proboszcza.